Siema, z tej strony Arma i dzisiaj pokażę Wam trzy kontrakty na Steamie, na których możecie sobie zarobić. Właściwie to dwa kontrakty, bo jeden to praktycznie ten sam, jedynie skiny są w innej tak de facto jakości. Więc pierwszy kontrakt jest to kontrakt z kolekcji Spectrum 2. Używamy tutaj skinów Minimal Wear StatTrak niebieskich. Muszą one mieć float mniejszy niż 0,95 lub mniej więcej równy 0,95. Wtedy mamy szansę na to, że dostaniemy wszystkie skiny w stanie fabrycznie nowym i możemy dostać przykładowo SG, które jest warte około 8 dolarów, a kontrakt kosztuje nas 3, więc zarabiamy i na SG, i na CZ, na pozostałych skinach tracimy około 3 zł, lecz no nie oszukujmy się, na SG możemy zyskać około 20, więc myślę, że procenty jak najbardziej są tutaj pozytywne dla nas. Druga wersja tego kontraktu potrzebuje ona skinów Field Tested StatTrak. Te skiny są już o wiele łatwiejsze do zdobycia na rynku i możemy dostać skiny w stanie Minimal Wear StatTrak z tego kontraktu. Tutaj jedyny problem jest taki, że CZ nie będzie nam dawała profitu, stracimy na niej bodajże około 20 groszy, więc nie oszukujmy się, nie jest to duża strata. Na SG będziemy dostawali około 12 zł na plus, więc tutaj szanse już są trochę minimalnie gorsze niż w poprzednim, acz myślę, że i tak warto czasami po prostu spróbować swojego szczęścia. Ja zebrałem 10 skinów Minimal Wear i próbowałem zrobić ten kontrakt już około pięciokrotnie na to SG i powiem tak, moje szczęście no nie do końca działa zbyt dobrze, bo zrobiłem 5 tych kontraktów i ani razu nie dostałem ani SG, ani CZ-ki. Jeżeli nie wiecie do końca, jak zdobyć skiny z floatem przykładowo mniejszym niż 0,95, polecam Wam dodać do Google Chroma dodatek Steam Wizard. Wtedy automatycznie, jeżeli wejdziecie na jakiegoś skina, będziecie mogli sortować float od najniższego do najwyższego. Możecie sobie ustawić, że chcecie na przykład mieć wyświetlane 100 skinów na stronę i ustawiać po prostu float od najniższego do najwyższego. Tutaj przykładowo, jak widzicie, nie ma żadnego G3SG Hunter z floatem, który by nas interesował. Wchodzimy na kolejnego skina, tutaj możemy zobaczyć i w przypadku Saudofa też nie ma na pierwszej stronie skinów, które by nas interesowały. Przejdźmy teraz do drugiego kontraktu, którym jest kontrakt z kolekcji Phoenix. Używamy 10 skinów Field Tested StatTrak. Kontrakt kosztuje około 3 dolarów, a mamy szansę, jak widzicie, 50% na profit. Na SG zyskujemy około paru złotych, natomiast na USP zyskujemy około 12, na pozostałych skinach tracimy około 6-7 zł, więc myślę, że szanse są całkiem spoko, szczególnie to USP, ono tutaj najbardziej kusi, bo no jest najlepszą opcją z tego kontraktu. Jak możecie zresztą zobaczyć w dolnym rogu ekranu, ja dostałem parę razy Famasa, parę razy USPA i powiem szczerze, kontrakt ten wychodzi mi jak najbardziej na plus. Tego kontraktu już nie będę wam pokazywał, jak zrobiłem, bo zapomniałem go nagrać poprzednim razem, a teraz jak patrzę na rynek Steam, nie ma zbytnio skinów z dobrym floatem, który bym chciał użyć, a jeżeli jakieś są, to są one po prostu w za dużej cenie, a nie warto przepłacać za te skiny, już lepiej po prostu polecam wam zaczekać i jak zobaczycie, że skin jest w odpowiednim floacie, wtedy po prostu go zakupić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, wesołych świąt, cześć!